Nie pokażę wam, gdzie jesteśmy.
Pokaż im.
Nie, bo będą wiedzieć, gdzie mieszkam. Mordo, stój.
A co, siebie oglądają z Krakowa?
Chłopie, nawet z Arabii Saudyjskiej. <laughs> Dosłownie miałem 5% odbiorców z Arabii Saudyjskiej.
No dobra. Chodź tu.
Wolno? Idziemy. Łopa.
Patrz, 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 nie ma. Nie ma. Czekaj, Miki Games. Ej, czekamy po kebaba.
No pa, pa.
Na Alka, żeby kupił nuggetsy.
No tak.
<laughs> Miki Games.
Chłopcu sprawdza mój kanał.
Wiki. Ej, mi wyszło Wiki Games.
<laughs> Co?
Miki Games!
Co on się drze?
Janusz Games.
To co?
O, nie!
Zobacz, czy nadaje na żywo.
No nadaje się. O, przechodzimy tu. Dawaj, pokażemy to.
Nie.
Dawaj, pokaż telefon.
O, ktoś jest! A nie. Live w live'ie. Dobra, nara!